No i słuchaj, ja mu wtedy mówię, to nie jest żaden kundel, tylko prawdziwy Rottweiler. Czekaj, mi coś dzwoni. Tak, słucham. Tak, przy telefonie. Jaki Harley? A, Indian. Jakiś indyjski motor. Ale, aha, nagrać? Dobra, dobra. Chwila. Chcą, żebyśmy przetestowali jakiś indyjski motocykl czy coś. Jedziemy?
A to jakiś nowy czy jakiś stary?
Jakiś nowy, chyba z Indii. Dobra, powiem, że jedziemy.
Pojedziemy.
Dobra, to niedługo będziemy. No, dobra, na razie pozdrawiam.
Dobra, jedziemy. W ogóle słyszałem, że chłopaki z Indiana są całkiem spokojnie.
Tylko pytanie, czy oni są na nas gotowi?
My już dojechaliśmy do Indiana, do Katowic. Jak możecie zobaczyć za nami. Jesteśmy ciekawi, co spotka nas w środku, jak tak naprawdę prezentuje się ten model na żywo. Nie możemy się doczekać. Jak jesteście ciekawi, chodźcie z nami.
Ktoś tam kiedyś zarzucił nam, że nie przygotowujemy się wystarczająco do nagrywania materiałów, nie studiujemy tych maszyn, więc tym razem przygotowaliśmy się porządnie. Wiemy, że jesteśmy na testach jakiegoś tam indyjskiego motocykla, jak sama nazwa wskazuje.
Tak.
Także przygotowani jak nigdy. Z zimna mamy czerwone twarze, więc do polityki Indiana pasujemy idealnie. Tak. Więc idziemy zobaczyć, co tam na nas czeka w środku. No i proszę, niby nie znamy się na motocyklach, a od razu rozpoznaliśmy, że jest to Indian. Tutaj specjalne, osobne wejście dla dziennikarzy, pełna profeska, pełna profeska. I wiecie, co jest najpiękniejsze w dzisiejszym dniu? Będą tu tylko motocykle, żadnych przeklętych skuterów.
Po to się ma braci.
O jest, o kurde. No na żywo to robi wrażenie, nie Kama? Ty, Kama.
Czekaj. Zajebisty sprzęt.
Nie ten, nie ten, tamten.
Nie ten? Poczęstowali nas zarąbistą kawą, dali nam Prince Polo, także na pewno będziemy obiektywni w tym wszystkim.
A że jesteśmy nie da się nas zastraszyć, ale da się nas przekupić, więc raczej tu nic złego nie powiemy.
Nie traktujemy tego jak łapówki. <laughs> Przekupić, dokładnie. Prawie tak dobra jak u nas w RPM-ie.
Tylko Radek, tego to nie puszczaj, żeby nie było, że jesteśmy przekupni.
Ej, no nie gadaj, stary.
To co, przystępujemy do testu?
Przystępujemy.
Dobra, to możemy już jechać. Jak już w kołach pokopaliśmy, to jest przetestowany.
Dobra, teraz na poważnie. Jesteśmy w Indianie, w Katowicach. Chłopaki zaprosili nas na premierę flagowego motocykla na rok 2026. Przed wami nowy Indian Chief Vintage.
Vintage.
Za ten model tak naprawdę jest odpowiedzialna firma Polaris. Firma, która w 2011 roku tak naprawdę wykupiła Indiana, ponieważ Indiana możemy kojarzyć z prestiżem, z drogimi motocyklami, tak samo jak było z Harley'em, ale historia tej firmy nie jest tak naprawdę taka łatwa i taka prosta, ponieważ przez ostatnie 100 lat Indian wiele razy był bliski bankructwa.
Indian przede wszystkim zniknął na wiele lat z rynku.
Tak.
Przegrał z Harley'em, gdy zaczęła się wojna. Były różnego rodzaju reaktywacje Indiana. Powiedzmy delikatnie, nie były to może jakieś super reaktywacje, ale gdzieś tam ktoś zawsze chciał postawić na nogi Indiana i najlepsze, co tej firmie mogło się przydarzyć, to wykupienie przez Polarisa.
Tak, ale tak naprawdę cofnijmy się teraz do roku 2011. Firma Polaris, odnosząca ogromne sukcesy na rynku quadów, na rynku po prostu fajnych pojazdów w teren, postanowiła, że chciałaby wejść w rynek motocykli i robić bardzo fajne cruisery. Na początku zastanawiali się nad tym, czy nie robić tego pod swoją marką, ale stwierdzili, że po co wbijać się na rynek.
Ale chwila, moment. Przez moment robili to pod swoją marką, bo stworzyli markę Victory.
Przez chwilę tak.
Sprzedawały się dość dobrze, zaczęły się pojawiać na świecie, były widoczne na ulicach, ale nie miały tej siły przebicia, bo nie miały tej legendy, nie miały tego dziedzictwa, więc nigdy nie były, powiedzmy, na równi z Harley'em.
Uhuhu.
A teraz wjeżdża promocja.
I w końcu coś dla mnie.
Do pierwszej sztuki sprzedanej w Katowicach Lambretta gratis.
Kama.
Na serio jest taka promocja?
Dostałeś zawał, poczekaj, sprawdzę mu <laughs> puls.
Ty ile masz na te wesele? Ja ci powiem, ile ja mam, może się złożymy, stary, i starczy, nie?
Nie starczy.
<laughs>
Ale to serio mówicie?
Ej, słyszeliście? Ej, to jest promocja na serio, czujecie? Jeżeli kupicie ten taki zwykły motocykl, to dostaniecie taką zajebistą lambrettę.
Jak już wcześniej wam wspomniałem, motocykle Victory były fajnymi motocyklami, fajnie się sprzedawały, ale nie miały tej siły przebicia. Brakowało dziedzictwa, brakowało tej historii. Tutaj to wszystko jest. Jak wiadomo, Indian jest starszym bratem Harley'a, więc gdy Polaris postanowił go reaktywować, Kama, litości.
No co?
Więc gdy <laughs> Polaris postanowił reaktywować Indiana, w końcu stanęli jak równy z równym. Ludzie wręcz domagali się reaktywacji Indiana i jak widać na załączonym obrazku, zrobili to dobrze.
Może jednak weźmiemy te bluzy.
Nie, Kama, umówiliśmy się, że nie jesteśmy jak inni dziennikarze, my nie jesteśmy przekupni, ale zajebista bluza.
Dobra, kama.
Łopanie.
Ale do rzeczy. Indian Chief Vintage, czyli motocykl, który powstał na 125-lecie marki Indian. Powstał w tej formie, którą widzicie, od roku 2017 aż do roku 2025 w Europie, bo w Stanach nadal jest oferowany. Był on na tej samej ramie co Dark Horse, ale był pod nazwą Indian Springfield. Natomiast oczywiście nie wyglądał on tak jak Dark Horse. Miał on te głębokie błotniki, tak zwane sukienkowe. Był o wiele bardziej vintage, ale mimo wszystko nie był aż tak vintage jak model, który mamy dzisiaj przed sobą.
To, co się stało z modelem Chief, po prostu musiało się już stać. Bo jak wiecie, już parę lat do tyłu, ładnych parę lat do tyłu, podobną robotę zrobił Kawasaki Vulcan Drifter. Oni już mieli te takie niskie błotniki, ten taki styl vintage, a tak naprawdę jest to dziedzictwo Indiana, więc w 2026 roku to po prostu musiało się stać.
I tak naprawdę temu modelowi najbardziej należą się te głębokie błotniki, te nawiązanie do stylistyki lat 40., ponieważ oni to rozpoczęli.
Jest to ich. Jest to po prostu ich.
Tak, jest to ich. To jest po prostu znak rozpoznawczy dawnych Indianów.
Jak spojrzycie tak z boku na ten model, on wygląda trochę na takiego golasa. Wiecie, dlaczego tak się stało? Ponieważ Indian, jako największy konkurent Harley'a, stwierdził, że pójdą z tym wszystkim trochę w stronę, jak zrobił to Harley. Czyli dostajecie motocykl, który wygląda trochę na golasa, ale tak naprawdę to jest tylko po to, aby można spersonalizować go po swojemu. Można do niego kupić mnóstwo różnych zestawów, gadżetów, zwał jak zwał, ale po prostu dlatego on jest w takiej surowej formie, bo oni chcą iść tą samą drogą, którą szedł Harley, aby można było go kustomizować.
Aby ten motocykl był maksymalnie vintage'owy, ma on silnik Thunderstroke, który jest chłodzony powietrzem. Ma on jedno siedzenie, oczywiście można zakupić dokładkę, ja bym tego nie robił. I co jeszcze zauważyliśmy, co jest fajne, że ten motocykl świetnie nadaje się dla niskich ludzi.
Tak, a ja myślę, że jak kiedyś kupimy sobie taki model, to weźmiemy jednak te drugie siedzenie i będziemy na nim jeździć z bratem.
Powiedziałem, że nadaje się <laughs> dla niskich ludzi, ale nadaje się też dla wyższych ludzi. Indian zastosował tutaj rozwiązanie, o którym być może wielu z Was nawet nie wie, ale wiesz, jak rozwiązuje się taki problem? Daje się właśnie te podesty. Bo nie masz nogi tak, tylko możesz sobie ją regulować. Możesz ją bardziej dać do siebie albo wysunąć do przodu i w ten sposób, nie wiem, jeździec 1,70 m będzie się na nim dobrze czuł i 1,80 m czy 1,85 m tak samo dalej będzie wygodnie jechał tym motocyklem.
Tak, a teraz cena. No cena jest to 95 tysięcy złotych. Nie oszukujmy się, motocykle Indiana są to motocykle premium, więc nie ma co tutaj liczyć na jakąś niską cenę. Rynek w przyszłości pokaże, czy one będą lecieć z wartości, czy będą trzymać swoją wartość, ale na pocieszenie chłopaki dorzucają taką Lambrettę, której wartość rynkowa to około 10 tysięcy złotych, czyli tak naprawdę biorąc ten model i tamten, możecie spylić Lambrettę i mieć coś takiego za około 85 tysięcy złotych.
Dostajemy tutaj świetny silnik i jak przed chwilą się dowiedzieliśmy, ten motocykl jeździ troszeczkę bardziej jak naked, nie jak cruiser, więc według mnie świetnie, bo jest to rozwiązanie, które przypasuje większej ilości osób. Dostajemy tutaj pakiet elektroniki, 3 tryby jazdy, system bezkluczykowy, którego ja osobiście za bardzo nie lubię, bo za dużo się naoglądałem, jak łatwo ukraść taki motocykl, ale okej, jest to fajny bajer, masz po prostu kluczyk w kieszeni, możesz jechać, nie musisz go tam cały czas przekręcać. Ale ja z takimi motocyklami mam jeden problem, mimo że kocham motocykle amerykańskie jednej i drugiej marki, zawsze nie mogę się pogodzić z ceną tych motocykli, ponieważ nie wiem, skąd ona się bierze. I o ile ten motocykl na pewno jest wart tej ceny, na pewno jakbym miał tyle kasy, to już bym dzisiaj nim wyjechał. Ale tak, mamy tutaj na przykład jedną tarczę hamulcową, nie mamy tu zawieszenia upside down, nie ma tu jakichś Öhlinsów, nie ma nie wiadomo jakiej technologii, więc dla mnie ta cena zawsze jest troszeczkę niewytłumaczalna, tak samo jak wyświetlacz. Jedni lubią, drudzy go nie lubią. Pokazują dużo więcej niż klasyczny zegar analogowy. Natomiast no, kto wie, ten wie, no one są po to, aby obniżać ceny motocykla, więc ja zawsze mam z tym problem, że gdzieś tam się doszukuję, skąd może się brać aż taka cena, ale okej, no jest taka, a nie inna. Jedni powiedzą warto, drudzy nie warto. No moim zdaniem warto.
Znaczy fajne, co jest na pewno fajne w tym Indianie, to to, że możemy sobie w nim przełączać mapy. Jeżeli chcemy, możemy jeździć trochę bardziej agresywnie. Jeżeli chcemy sobie pojeździć typowo cruiserowo, też możemy włączyć taką mapę, więc to akurat może nie jest ogromny plus, ale na pewno jest to na plus.
Ale okej, żebyście mieli teraz świadomość, jakich gabarytów jest ten motocykl. Ja mam 1,78 m i zaraz zobaczycie, jak ja na nim siedzę. W zasadzie stoję całą stopą. Tu jeszcze mam kilka dobrych centymetrów luzu. Natomiast jak usiądę, no ja się tutaj czuję jak w domu po prostu. Dla mnie, no pod mój wzrost ten motocykl chyba jest skrojony. Natomiast tak jak wcześniej mówiłem, podejrzewam, że jakbym był na przykład 7 centymetrów wyższy, to też bym sobie z tym poradził, no bo powiedzmy, ja nogę trzymam wygodnie w ten sposób. Jakbym był wyższy, pewnie trzymałbym ją gdzieś tak i dalej bym sobie z tym poradził. Więc podsumowując, zakładam, że ten motocykl jest dla ludzi od 1,70 m bez problemu.
Do 1,85 m na pewno wygodnie. Nie wiem, jakby było przy 1,90 m, ale myślę, że jeszcze by to przeszło.
Ten motocykl ma budzić emocje, on ma rozbudzać naszą wyobraźnię. Bo wyobraźcie sobie, że kupujecie taki motocykl, jedziecie nim na Road 66, no uważam, że na pewno byłoby to coś pięknego. Chciałem też sprawdzić, czy oni poszli trochę w stronę, w którą zawsze idzie Triumph, czyli umieszczania swojego loga wszędzie. I dopatrzyłem się jednej rzeczy, że tak naprawdę w lampie, tak, w Triumphach masz logo. Na początku myślałem, że tutaj nie ma tego logo Indiana, ale jak się przyjrzysz, tak naprawdę na tym czarnym elemencie jest logo Indiana.
No dobra, ale Indian słynie z tego, że daje wszędzie swoje loga. A tutaj możemy zobaczyć, że jest ono na manetkach, jest ono na siedzeniu, jest na zbiorniku, jest na lampie, jest na wyświetlaczu, jest nawet tutaj na zbiorniczku płynu hamulcowego, jest na lusterkach, więc Indian tutaj nie zmienia swojej polityki.
Tak. Wyświetlacz.
Dalej ładują, gdzie tylko popadnie to logo i według mnie jest to po prostu fajne. Dlaczego mi tak bardzo podoba się ten Indian? Jak tylko zobaczyłem jego premierę, jak tylko zapowiedzieli, że będzie on wychodził, od razu skojarzył mi się z Indianem, którym jeździł Benjamin Button w filmie Niezwykły przypadek Benjamina Buttona. On tam jeździł akurat starym Scoutem, ale nie wiadomo czemu od razu ten Scout i Brad Pitt jadący na Indianie skojarzył mi się właśnie z tym modelem.
Tak. Bardzo lubię ten film o człowieku, który urodził się stary i robił się coraz młodszy. My mamy tak samo, tylko na odwrót. Fajnie jest dotknąć kawałka historii, nawet jeżeli on jest całkiem nowy. Z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że najbardziej chcielibyśmy wsiąść na ten motocykl, pojeździć nim, porównać go na przykład do Triumpha Bobbera, do tego typu motocykli. Niestety pogodę za oknem mamy taką, a nie inną, więc być może na wiosnę albo na lato uda nam się pożyczyć ten motocykl i zrobić taki prawdziwy test.
No dobra, Kama, podnieciłeś się, ale należy tutaj wspomnieć o danych technicznych, których ty nie lubisz, a ja uwielbiam. Silnik Thunderstroke 116, czyli chłodzona powietrzem jednostka V-Twin o pojemności 1890 cm3, generująca około 156 Nm momentu obrotowego. Waga tego motocykla to 327 kg na mokro. Ale dobra, podsumujmy, co sprawia, jakie smaczki są w tym motocyklu, że jest on aż tak bardzo vintage'owy. Na pewno te głębokie błotniki, siedzenie, szprychowe koła, lampka z przodu z Indianinem, czyli tak zwany headdress, silnik chłodzony powietrzem, potężny silnik chłodzony powietrzem, kierownica w stylu vintage.
Siedzenie, która jest metalowa. No i przede wszystkim cała historia, która stoi za tym modelem, bo nie oszukujmy się, największą robotę przy tym wszystkim robi całe dziedzictwo, cała historia, która jest przypisana do tego modelu i tak naprawdę to jest chyba to, co ludzi będzie najbardziej jarać w tym modelu.
Nie wiemy, czas pokaże, czy on się sprzeda dobrze, czy będzie on popularny, czy będzie zyskiwał na popularności. Tak naprawdę my obstawiamy, że tak, ponieważ nawet biorąc pod uwagę wysoką cenę, jest to bardzo fajny motocykl. Jeżeli kogoś stać, no zazdroszczę.
No i widzimy tutaj, że Polaris robi co może, robi to dobrze i jest na tyle potężną firmą, że jest po prostu w stanie uciągnąć ten wózek, aby Indian stawał do walki z Harley'em jak równy z równym. Przy czym większość ludzi mówi, że głównym konkurentem tego modelu jest, no wiadomo, Harley z rodziny Heritage. Według mnie, ja bym się obawiał konkurencji ze strony BMW R18, które jest praktycznie w tej samej cenie.
W tym przypadku amerykańska firma wykupiła amerykańską firmę. Nie jest to tak, jak na przykład było z Royalem, że angielską firmę wykupiła firma indyjska. Tutaj tak naprawdę cały czas jest to w amerykańskich rękach, za co moim zdaniem szacunek.
W amerykańskich rękach, przy czym fabryka Indiana znajduje się gdzie?
W Polsce.
W Opolu. Egzemplarz, który Wam dzisiaj tutaj prezentujemy, jest to jeden z dwóch egzemplarzy dostępnych obecnie w Polsce. I co? My dziękujemy Wam za oglądanie, dziękujemy, że jesteście z nami.
Dziękujemy chłopakom za zaproszenie.
Mamy nadzieję, że na wiosnę uda nam się przetestować ten motocykl i wtedy powiemy Wam o nim znacznie więcej.
Podoba się panu to, że taki stary styl wraca?
Super.
Fajnie to wygląda, co?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Patryk, ja życzę nam tego samego, jak pan mówił, żebyśmy nim w lato wyjechali stary stąd.
Czekaj, czekaj. Życzymy sami sobie.
Ej, zajebiste to, że został ten.
Przeczytaj tą naklejkę, kamo. Sama prawda, tylko dlaczego nikt wcześniej tego nie powiedział?
Oni myślą, że nas obrzucą prezentami czy coś i my zrobimy tutaj dobrą prezentację. Z nami to tak nie działa. Z nami to tak nie działa.
Nie, nie, nie.
My będziemy obiektywni.
My inaczej. Tak jak wam obiecaliśmy, my inaczej.
Tak.
Świetny jest ten sprzęt.
Nam nie zależy w ogóle na jakichś gadżetach, na takich rzeczach.
Świetny.
To nie, to nie my.
A widzisz jakieś minusy? Bo ja żadnych minusów jak na razie nie widzę.
Nie. No stary, idealny motor.
Przyglądam się, przyglądam, ale nie widzę żadnego minusa.
Tak patrzę, patrzę, stary, no. Bardzo fajny motocykl.
Indian Katowice.